Donaldzie. Donaldzie.
Fake news.
Obudź się. Donaldzie.
Fake news. Fake newsy.
Nie potrafisz się przyznać do błędu, co?
Ojcze!
No co? To ja, twój ojciec. Fred Trump.
Co ty tu robisz, ojcze?
Chciałeś wydymać Freda? To Fred wydyma ciebie. Wiesz, jak tam na górze mnie męczą przez ciebie? A miałem taki święty spokój przez te 15 lat.
Czego chcesz? Pieniędzy?
Po co mi pieniądze?
Ja jestem najwyżej, ja jestem na samej górze Trump Tower.
Jesteś moim synem.
Ale ja doszedłem do tego wszystkiego sam, do czego ty nigdy nie doszedłeś.
Do czego ty doszedłeś?
Jestem prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Wszystko, co zbudowałeś, rujnujesz.
Nie.
Łącznie z krajem.
Jak kraj? Jest najlepsza sytuacja, jaka była od lat. Mamy najwięcej miejsc pracy, gospodarka, ekonomia do przodu, pracuje wszystko, jest super.
Marzysz się, bo przegrałeś z jakimś starcem.
Nie, fake news. Fake news, wygrałem. To się przeciwko mnie sprzymierzyli.
To dlaczego tutaj siedzisz?
Bo jestem prezydentem.
A czemu nie w Białym Domu?
Gdybyś był prawdziwym duchem, to by to przez ciebie przeleciało. Jesteś rosyjskim szpiegiem. A ja ich wszystkich znam i ciebie nie znam. Więc mów, kim jesteś.
Donaldzie. Donaldzie. Donaldzie.
Donaldzie! Donaldzie!
Czekaj chwilę. Jeszcze raz.
Donaldzie! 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 Za 20 minut masz przemówienie. Melania opracowała nowy wzór marynarki dla ciebie. Trzeba przymierzyć.
Nie jesteś moim ojcem.
Popatrz. Nie, jestem tą łysą pałą.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo ładne, fajne orzełki mi się podobają.
Bardzo ładny, prawda? No, no. Takie amerykańskie, nie?
Ale ja się w to nie zmieszczę.
Ale to nie ty się w to musisz zmieścić, tylko twój sobowtór.
Ach, dobrze.
Ochrona, przyprowadzić go!
Panie prezydencie, to nie ja!
Właśnie, że ty wejdziesz w to.
Nie, ja w to nie wejdę.
Nie wejdziesz w marynarkę od Melanii?
Wejdziesz.
Panie prezydencie, ten tłum chce mnie po...
To nie tłum chce cię zabić, tylko tłum chce zabić jego.
Ale ja wyglądam jak on.
Dlatego cię tam wysyłamy.
Ubierz to. Postrasz go bronią.
Ładne?
No.
Patrz, jak ślicznie wygląda. Patrz na te guziczki.
Błyszczące.
To nie?
Ja nie wyjdę w tym, panie prezydencie. To nie pasuje.
Właśnie, że wyjdziesz.
Ostatni raz.
Młodzieżowo. Podoba mi się. Trafimy do młodzieży.
Co nie? Co nie?
A jakbym miał śmigiełko? Jak ja byłem młody, to dzieci miały śmigiełka.
Myślę, że mamy całe 15 minut. Raczej nie zdążymy doczepić śmigiełka. Zabierz go na scenę. Co nie?
A gdzie ty masz czapkę?
Gdzie ja mam czapki?
Co ja ci mówiłem? Tyle razy. Masz nosić czapkę. Jak cię zobaczą bez czapki, to tak jakby Małysz był bez czapki Red Bulla. No, idź, idź.
Już, panie prezydencie, idę dopilnować, żeby wszystko było cycuś.
Idziemy.
Dziękuję, dziękuję! Ameryka znów będzie Ja żyję! Ja żyję! Nie zabili mnie!
Witajcie! <laughs> Witajcie! <laughs> Jak cudownie jest tutaj być. Niesamowicie. Nasz kraj i wy tworzycie nasz kraj. A nasz kraj jest najlepszy. Jest najwspanialszy. Kojarzycie? Kojarzycie te samochody? Mustangi? Są tak dobre, że nazwali całą rasę zwierząt na ich cześć. I Ameryka. Ameryka będzie takim Mustangiem. Ameryka już nigdy nie będzie taka wielka, jak była ze mną. Chyba że, mimo że wygrałem te wybory, pomożecie mi wygrać wybory trzeci raz. Już za 4 lata. Weź to. Coca-Cola będzie się lała z każdego kranu. Ale nie jestem głupi, wiem, że mamy epidemię cukrzycy. Będzie Coca-Cola Zero. Mhm. Już nie tylko pizza, ale i kurczak będzie warzywem. Będziecie mogli pić i jeść koktajle warzywne z kurczaka. Paliwo będzie darmowe. I też będzie leciało z kranu. Będzie jeden kurek na kole i drugi kurek na paliwo. Aż mam łzy w oczach. Ostatnio, wczorajszej nocy, odwiedził mnie mój ojciec. Fred. Fred. Fred był wspaniały. Traktował mnie niesamowicie, bił mnie, krzyczał, poniżał. Ale potem się zaprzyjaźniliśmy, jak umarł. I nauczył mnie biznesu. I ja nauczę moje dzieci biznesu i moje dzieci nauczą wasze dzieci biznesu. I no, będziemy wielcy, będziemy jak te Mustangi. Będziemy Mustangi jak te Mustangi z tej dzikiej doliny.